Come, little children, I'll take thee away into a land of enchantment. Come, little children, the time's come to play here in my garden of
Szósty miesiąc, szóstego dnia jakoś chwilę po szóstej zobaczył ją, jak stała w brudnej, rozciągniętej bluzce. Uśmiech miał jak rekin i puste oczy lalki. Zrobił jeszcze rundę wokół, po czym podjechał na parking. Znał wszystkie zakamarki w obrębie głównych przecznic. Miał niecodzienne hobby, lubił zabawy z dziećmi. Miasto to śmietnik, ludzie topią się w śmieciach. Nikt nie zwróci uwagi, że zniknął bezdomny dzieciak. Cześć, powiedział do niej swym oślizgłym głosem. Nie mogła mieć więcej niż jedenaście wiosen. Co się dzieje, dziecko? Ukucnął i zagadał. Gdzie jest mama i tata? Czemu stoisz tutaj sama? Deszcz pada coraz bardziej. Mieszkam nieopodal. Nie możesz tutaj zostać, przecież jesteś bardzo młoda. Schowaj się w moim aucie, jesteś blada jak trup. Możesz przecież dostać nawet zapalenia płuc. Znów mu się udało. Kolejna z wielu ofiar. Pedofil, sadysta, przed niczym się nie cofał. Umiał dobierać słowa, stworzyć iluzję opieki. Taki psycholog, amator ze słabością do dzieci. Wygodnie ci się siedzi, choć pojedziemy do mnie. Odwiozę cię z powrotem, przysięgam, że nie zapomnę. Dzieci są bezbronne, ciągle z tego korzystał. Zwabił dziewczynkę do auta i ruszyli na piskach. Ciekła mu ślina z pyska, lekko ją pogłaskał. Nie bój się, maleńka, mieszkam kawałek od miasta. Już prawie zaczął mlaskać, mało brakowało, kiedy zmieniając biegi otarł się o jej kolano. Stanął pod domem, chatę miał niemałą, nikt tu nie usłyszy krzyku, sąsiedzi nie przeszkadzają. Chodź, zrobię ci kakao, mówił z fałszywym uśmieszkiem, a w jego zepsutym sercu wrzało wszystko, co grzeszne.
Little children, I'll take thee away into a land of enchantment.
Dość tych podchodów, wchodzi główne danie. Podszedł do niej od tyłu i mocno chwycił za ramię, ale chwila, co jest grane, wygięła jego palec, a on runął na ziemię całym swoim ciężarem. Przejebane, kość przebiła skórę, nie mógł uwierzyć w złamanie, patrzył na rękę jak dureń.
Jak się z tym czujesz?
Zapytała go jakby przez jej struny głosowe przemawiały wszystkie diabły. Nagły przypływ bólu szybko w panikę się zmienił, ślizgając się po posadzce, próbował wstać z ziemi.
Nie myśl, że uciekniesz, zabawę mamy świetną.
Oczy małej dziewczynki płonęły niczym piekło. To nie jest zwykłe dziecko!
Znów chciał się podnieść, z wrażenia na jej widok opróżnił pęcherz w spodnie, zaczął skomleć i się modlić. Mario, Przenajświętsza Pani! Ona szybko mu przerwała.
Boga nie ma tutaj z nami. Zanim zdechniesz, kundlu, i wyssę z ciebie duszę, dołożę wszelkich starań, żebyś cierpiał jak najdłużej. Jestem duchem twoich ofiar, jestem piekielną karmą, jestem twym najgorszym wrogiem, możesz mówić na mnie Ario.
Zdarł sobie gardło, krzyczał kilkanaście godzin, kiedy łamała mu nogi, patrzył w jej czerwone oczy. Nawet próbował się bronić, wyciągnął z kurtki kastet, ona śmiejąc się do łez zgniotła mu pięść na miazgę.
Ty błaźnie żałosny, bawi mnie twój opór.
Jej małe pięści roztrzaskały mu twarz jak obuch. Opluł się krwią, ciągle wołając pomocy, a ciało dziewczynki weszło w stan dziwnej metamorfozy. Oczy płonęły nadal, lecz nagle światło zgasło i tylko księżyc słabo oświetlał pokój spod zasłon. Coś spadło na podłogę, coś przewracało krzesła, coś wiło się na ziemi i nie potrafiło przestać. Nagle cisza. Może odeszła i już jej nie ma. Słyszał tylko swój oddech i przedwojenny zegar zaczął grzebać w kieszeniach zdrową ręką, panicznie, aż znalazł i odpalił ozdabianą zapalniczkę. To niemożliwe! Rzucił, widząc oświetloną strzygę. Niezgrabny twór, coś na wzór Beksiński plus Giger patrzyła na niego chciwie, wywijając ogonem, a pedofil czuł, że powoli zbliża się koniec. Położyła na nim dłonie białe, pokrzywione palce, obwąchała go całego, siadając na jego klatce. Odpuścił sobie walkę, kiedy otworzyła paszczę i posapując zatopiła zęby w jego czaszce. Nieznacznie jęknął, szczęka mu opadła. Miał wzrok jak krowa próbująca wyjść z bagna. Krwawa masakra, to było okropne. Policja zamiast worka na zwłoki przyniosła zmiotkę. W tej dobranocce morał jest prosty. Moje drogie dzieci, nigdy nie ufajcie obcym. Dziewczynki i chłopcy, pogaście już światła. Słuchajcie tego, co mówią do was ojciec i matka.
Come, little children, the time's come to play. Here in my garden of shadows.